Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks za 50 zł, krzyżówka XXL, szmaragdowe dolary, Fortuna 7, wielkie granie oraz gruby cash. I może najpierw sobie zaczniemy od krzyżóweczki, bo to najdłużej trwa. Tutaj troszkę przybliżę. I drapiemy. Zaczynamy od A oraz I. I mamy w bonusie. Jak coś ominę, na pewno później się znajdzie. Więc dla tych uczulonych na pomijanie literek. I tu szukamy. Tutaj A kontrolne zawsze pokażę, czy jest jakaś wygrana, czy nie. A nawet jakby były różne literki, to już naprawdę nie wiadomo, ile literek bym musiała pominąć, żeby była wygrana powyżej 1000, więc spokojnie. Tu mamy jeszcze I, tu jest jeszcze A. Chyba wszystko, ale tak jak już wspomniałam, jak coś ominę, to na pewno później się znajdzie. I teraz tutaj. Tu mamy A, tutaj, tu jest I, tu jest I, tu jest I, tu mamy A, tutaj mamy A, tu i tu. Teraz tutaj, tutaj mamy I, tu jest A, następnie kolejne dwie literki E i H. W bonusie nie mamy i szukamy. Tu mamy E, tutaj, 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 tu. H chyba nie było. Teraz tutaj, tu jest H, tu mamy E, tu mamy E, tu mamy E, tu mamy H, tu mamy H, tu. No i jeszcze ostatnia.
Tu mamy E, tu, tu, tu. I tu jest H. Następne dwie literki to U oraz Z. U mamy w bonusie. I teraz tutaj szukamy U oraz Z. Tutaj tu mamy Z, mamy U, Z, Z. Teraz tutaj U, tutaj, tutaj, tu mamy Z, U oraz Z. Chyba wszystko. To jest jeszcze Z. Następne literki to D oraz G. D oraz G w bonusie nie mamy. I teraz tutaj G mamy tutaj. G oraz D. G oraz D. Tu jest D. G i D już było. Więcej już chyba nie ma. Teraz tutaj G oraz D. D jest tu. G chyba nie ma. Teraz tutaj G oraz D. G jest tu. Tu mamy D. Tu jest G. Następne dwie literki to R oraz F. W bonusie także nie ma. Tutaj jest R. R oraz F. To mamy R. Tu jest R. R, R, R. Tutaj.
W następnej R oraz F. R, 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 R i tu R. I teraz tutaj R, R, R i tu F i tu R. Kolejne literki to P oraz M. P jest w bonusie. I teraz tu szukamy P i M. M to mamy pierwszy wyraz P i M. M jest tutaj. Tu mamy jeszcze P. Teraz tutaj M i P. M, M, P, M, M. I tutaj M i P, P, M i tu M. Kolejna to O oraz C. O oraz C. O jest tu. Tu mamy C, tu mamy C, tu jest O, tu mamy O, tu mamy O, O oraz C. Chyba wszystko. Następnie tutaj mamy O. Tu jest jeszcze U. M, tu mamy wyraz. O. Tu jest C, tu jest C, tu jest O. Tu mamy drugi wyraz. Tu jest C, tu jest C, tu jest O, tu jest O, tu jest O, tu jest O. I tu. Tu mamy O, tu mamy O. I tu jest jeszcze O. I tu mamy jeszcze O.
I tutaj O, O, C, C, O. Tu mamy O, tu mamy O. I tu, i tu, i tu jest C. Chyba wszystko. Cztery literki do końca. Teraz mamy L oraz W. W bonusie nie ma, już bonusu nie będziemy mieć. L oraz W szukamy. Mamy L, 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 L oraz W. Alarm. Tutaj mamy drugi wyraz. L oraz W. Chyba wszystko. I teraz tutaj L, W i tu L oraz W. L, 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 L. Tu mamy też wyraz. I ostatnie dwie literki, jakie nam zostały, to J oraz V. W bonusie nie mamy. Mogliśmy mieć 20 zł. I teraz tak, J oraz V. J jest tu. Tu widzę, że jeszcze E ominęłam. Tutaj J mamy tu. I tu jest J. I chyba to wszystko. Czyli na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Zobaczymy sobie kontrolne. Tu mamy C i B. Teraz weźmiemy sobie szmaragdowe dolary. Tutaj szukamy szmaragdu lub podkowy, która nam mnoży.
Tu zaczynamy od karo, winogrono, klucz, tęcza, banan, kwiat, arbuz, dzwon, awokado, jabłko, muszla, korona, garniec, śliwka, motyl, biedronka, trefl, cytryna, ananas i kier. Czyli zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Teraz wielkie granie. Zobaczymy, jak te zdrapeczki się dzisiaj spiszą. Czy tak jak wczoraj. Szukamy monet i gwiazd. Gwiazda nam mnoży. Tu mamy 38, 49, 53, 59 i 28. Tych liczb będziemy szukać. A nasze liczby to 16, 58, mamy 59, 15, takich niskich nie mamy, 22, 43, 45, 41, 48, 14, 57, 35, 19, 25, 42, 39 i ostatnia linia 55, 18, 12, 33 oraz 32. Niestety ta zdrapeczka też jest przegrana. Tu mamy GL, różne kontrolne. Teraz Fortuna 7. Tutaj szukamy portfela i siódemki, która nam mnoży. Co my tu mamy? Cytryna, chmura, balsam, podkowa, zegar, ananas, plecak, arbuz, korona, gwiazda, słońce, awokado, palma, Piłka, kawa, diament, zegar, rower, wiśnia, narty oraz klips. No niestety ta zdrapeczka też jest przegrana. Mamy E oraz I. I teraz ostatnia już zdrapeczka na dzisiaj. Gruby cash. Tutaj szukamy worka oraz portfela, który nam mnoży, oraz wygrywających liczb. A wygrywające liczby to 13, 27, 4, 28 oraz 16. A my mamy 5, 22, 12, 17, 18, 37, 14, 6, 3, 26, 31, 38, 29, 36 i 35. I ostatni rząd. 9, 2, 32, 24 oraz 25. No i co? Dzisiaj też niestety zdrapeczki nam nic nie dały. Podsumowanie. 50 zł jesteśmy na minusie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Widzimy się w następnym filmiku. Cześć!